Wraz z Szymonem zapraszamy Was na omówienie 66. tomu
Wielkiej kolekcji komiksów DC Bohaterowie i Złoczyńcy od wydawnictwa Hachette pod tytułem Kosmiczna Odyseja.
Tak jest. Tym razem mamy do czynienia z kosmiczną Odyseją, za którą odpowiada dwóch legendarnych twórców. Scenarzysta Jim Starlin oraz rysownik Mike Mignola. Niniejszy komiks pierwotnie ukazał się pod koniec lat 80. XX wieku i jest miniserią składającą się z czterech zatytułowanych części. Myślę, Szymonie, że też warto nadmienić, iż jest to swoisty hołd dla twórczości Jacka Kirby'ego, twórcy serii komiksów The New Gods. Tak się składa, że mamy tutaj dwie planety, które stworzył właśnie sam Jack Kirby, prawda? No, mamy tutaj nową Genesis.
Tak, nową genezę, czyli planeta, tak powiedzieć, dobra, gdzie rządzi Wielki Ojciec, Grandfather, i mamy też przeciwstawną planetę, będącą przeciwieństwem nowej genezy, Apokolips.
I możemy zacząć od razu już wspominać o samej fabule. Fabuła wprowadza nas w dramatyczną walkę między mieszkańcami wszechświata a istotą zwaną antyżyciem. Antyżycie to rozumna istota, inteligentna i świadoma swojego istnienia. Jest tak potężne to antyżycie, że nawet sami bogowie są bezradni i otwarcie o tym mówią. My z Nowej Genesis mamy czelność nazywać siebie bogami. Teraz widzę, czym jest prawdziwy Bóg. Nigdy dotąd nie czułem się równie mało znaczący. W porównaniu z tym bóstwem jestem niczym. I dlatego bogowie postanowili połączyć siły z różnymi bohaterami, superbohaterami, w tym ziemskimi, takimi jak Superman. Jednakże w tym całym sojuszu jest pewien element zaskoczenia. I możesz powiedzieć, co to za element zaskoczenia? Właśnie teraz to pokazuję.
Jest to sam Darkseid, który tym razem nie jest oponentem, ale sojusznikiem. Czy to w ogóle możliwe, żeby Darkseid był po dobrej stronie?
Mhm. Tak. I zaczyna się bardzo ciekawa sytuacja właśnie związana z tym, ponieważ zgodnie z powiedzeniem wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, więc muszą się tutaj wspólnie Muszą połączyć siły, aby zmierzyć się z największym zagrożeniem, z jakim do tej pory mogli mieć do czynienia, właśnie z antyżyciem. Dlatego drużyna dzieli się na pary i wyrusza w najdalsze zakątki wszechświata, aby znaleźć sposób na zniszczenie właśnie tego największego niebezpieczeństwa. I zaczyna się przygoda, prawda? Przygoda, podróż, którą mogę uznać za naprawdę wartościową, ciekawą, myślę, że do poznania. A jak ty uważasz?
Moim zdaniem jest bardzo fajna i momentami zaskakująca, jeżeli chodzi o pewne wydarzenia, które tam mają miejsce, ponieważ każda drużyna, każda dwójka ma do zrealizowania konkretny cel, zapobiec destrukcji planety, powstrzymać jakąś tam, nazwijmy to, machinę zagłady, której źródłem jest antyżycie. Zostają odpowiednio wyekwipowani i mają sobie z tym poradzić. I chodzi o to, że generalnie jeżeli wszyscy przegrają, antyżycie wygra. Muszą po prostu zwyciężyć. Ale jak do tego podchodzą, jakie mają podejście do tej misji, jak się zachowują, to jest moim zdaniem najciekawszy element tego komiksu.
Mhm. Tak, mamy tutaj właśnie drużyny dwuosobowe. Są to w moim przekonaniu po prostu indywidua. Każdy ma swój charakter, każdy ma swój sposób też i rozwiązywania trudnych sytuacji i nie zawsze to wychodzi. Są te sojusze, powiem, bardzo skomplikowane i przynoszą nieoczekiwane rozwiązania. Właśnie łącznie też i z postacią samego Darkseida, że my wiemy o tym, że to jest łotr nad łotry, ale trzeba zdobyć się na to zaufanie i wspólnie po prostu zacząć walczyć, tak? A nie jest to łatwe, bo
Dokładnie. Tak. Wiemy, że coś kombinuje, wiemy, że będzie chciał wykorzystać to na swoją stronę, ale nie znajdujemy innego, lepszego rozwiązania, więc w zasadzie musimy zaakceptować plan Darkseida, który ani nie wydaje nam się super optymalny, ale nie mam lepszego rozwiązania, ani tym bardziej mu nie ufamy do końca. To jest nieoczywista sytuacja.
pokazuję jeden kadr z Green Lanternem, z Johnem Stewardem. To wszystko moja wina. Nie mogę żyć z czymś takim na sumieniu. Co się dalej potoczy, tego już nie pokażę i też nie wyjaśnimy, co się zadziało, że my zastajemy go właśnie w takiej rozsypce. Rozsypce. No to jest, uważam, najmocniejszy punkt całej opowieści.
No oczywiście też i wielka walka z antyżyciem. Szymonie, tak reasumując, uważam ten komiks za naprawdę udany. Mogę go z czystym sumieniem polecić. Dobrze się czytało. Ciekawa historia. Czy jakaś najambitniejsza? Nie wiem, ale nie mogę znaleźć tutaj zarzutów.
Nie, no nie jest to może powiedzmy super arcydzieło literatury, żeby była to najwybitniejsza historia, ale moim zdaniem jest fajna, bo jest samodzielna i w bardzo ciekawy sposób właśnie bawimy się tymi teamami, tymi drużynami, tymi charakterami. I czujemy stawkę, ale co najważniejsze, czujemy emocje postacią towarzyszącą. I mam wrażenie, że nie ma żadnego takiego wyskakującego rozwiązania jak królik z kapelusza, tak niczego się nie spodziewałem i nagle coś się wydarzy. No dobra, jest powiedzmy jedno minimalne, ale ono jest tak pokazywane, że coś tu będzie się działo. To nie jest tak, że nagle, aha, pojawiam się i nie tylko, że powiedzmy, że coś mówi, ktoś tam jeszcze przyjdzie, ktoś tam jeszcze będzie. I jest ta obecność na koniec uzasadniona po prostu tej postaci.
Mhm. Nawet wiem, o kogo ci chodzi. Gdzieś tam pewnie można było zauważyć w kadrach pokazywanych przeze mnie, ale też nie chcę mówić. Tak?
No ale
Bo są te momenty. Tutaj są naprawdę bardzo ciekawe momenty.
dokładnie, no, komiks zdecydowanie moim zdaniem warty polecenia i to jest kolejny dowód, że końcówka lat 80. to po prostu to są te czasy, które ja lubię.
Polecamy ten komiks. Jednakże też istnieje wersja od Egmontu w edycji DC Deluxe. Nie będę rozwijał myśli, pokazywał podobieństwa, różnice, ponieważ doszedłem do wniosku, że moja wcześniejsza prezentacja, ona wyczerpała w sobie ten temat i tam powiedziałem, jakie są różnice, jakie są podobieństwa i co warto wybrać. Więc tutaj jest link, można pójść, obejrzeć i zdecydować. Ogólnie warto kupić ten komiks, on zapewni rozrywkę i spędzi się naprawdę fajnie czas.
A jeżeli lubisz postać Green Lanterna, to będziesz miał dodatkowe wrażenia z lektury.
Mhm. Dobrze. Dzięki, Szymonie, za pogadankę i widzimy się następnym razem.
Dokładnie. Na razie.
Cześć!